Hej! Wakacje niestety już się skończyły i dopadła nas szara rzeczywistość związana z powrotem do szkoły i z rozpoczęciem przygotowań do matury. Zapewne wielu z Was będzie przygotowywało się do tej matury samodzielnie w domu i dlatego postanowiłam, że w tym roku wystartuję z serią filmików tydzień po tygodniu do matury, gdzie kompleksowo będę omawiała, z jakimi zagadnieniami powinniście się w danym tygodniu zapoznać oraz jakie zadania przerobić, aby jak najlepiej przygotować się do matury i zdążyć z całym materiałem właśnie do maja. Materiał rozplanowany jest od początku września do końca kwietnia i będziemy w nim mieli przeznaczony czas na naukę chemii organicznej, czyli całą trzecią klasę, oraz na powtórkę materiału z klasy drugiej, czyli na powtórkę chemii nieorganicznej. Dodatkowo do każdego tygodnia dostaniecie wytyczne z polecaną właśnie literaturą, którą należy przerobić, z czym się zaznajomić i najważniejsze pojęcia, które musicie przyswoić. Tak więc, jeśli jesteście zainteresowani, to gorąco zapraszam Was do oglądania. Nowy rok szkolny zaczynamy od nauki chemii organicznej. Nauka chemii organicznej będzie nieznacznie różniła się od tego, co do tej pory robiliśmy na zajęciach chemii w drugiej klasie. Będziemy musieli się tutaj skupić na nauce większej ilości zagadnień teoretycznych, które będziemy wykorzystywali w praktyce na różnego rodzaju schematach i nie tylko. W pierwszym tygodniu powinniście się skupić na przypomnieniu sobie zagadnień związanych z węglem, ponieważ chemia organiczna to chemia związków węgla, więc wartałoby tutaj zasięgnąć wiedzy teoretycznej dotyczącej właśnie odmian alotropowych węgla, rodzaju paliw kopalnych, w tym proces destylacji ropy naftowej, pirolizy węgla oraz różnego rodzaju pojęcia związane z benzyną, takie jak środki przeciwstukowe, liczba oktanowa oraz dodatkowo pojęcie krakingu i reformingu. Te wszystkie zagadnienia pojawiły się na zajęciach chemii w pierwszej klasie, czyli wtedy, kiedy realizowaliśmy poziom podstawowy. W pierwszym tygodniu nie będziemy zajmowali się nauką poszczególnych klas, nie zaczniemy jeszcze nauką alkanów i tak dalej. W pierwszym tygodniu skupcie się na zadaniach obliczeniowych dotyczących wyznaczania wzoru sumarycznych związków, czyli tutaj warto też przypomnieć sobie różnicę pomiędzy wzorem empirycznym a wzorem rzeczywistym, jak wyznaczać wzory związków spalanych i nie tylko. Więc tutaj tak naprawdę ten pierwszy tydzień poświęćcie właśnie na zadania obliczeniowe, gdzie będziecie zajmowali się wyznaczaniem wzorów sumarycznych i nie tylko. Bardzo przydatną książką, gdzie znajdziecie takie zadania, jest książka z wydawnictwa Operon. Jest to zbiór zadań przeznaczony do klasy drugiej. Ta książka jest już trochę wiekowa, ale one są do tej pory chyba dostępne na rynku, więc bez problemu możecie je nabyć. To jest moim zdaniem coś, co każdy, każdy maturzysta musi mieć w swoim zbiorze, ponieważ to jest taka naprawdę podstawowa wiedza z chemii organicznej, którą musicie przećwiczyć w tej książce, żeby móc rozwiązywać trudniejsze zadania maturalne. I tutaj na samym początku tej książki znajduje się wstęp, gdzie są pokazane zadania obliczeniowe właśnie dotyczące wyznaczania wzorów sumarycznych spalanych związków, związków organicznych, więc polecam Wam się w to zaopatrzyć. Dodatkowo bardzo istotna informacja, że te zadania na początku jest ich kilka i są rozwiązane krok po kroku, czyli tak naprawdę to jest kolejna zaleta tego, jeśli sami przygotowujecie się do matury, będziecie mieli pokazane krok po kroku, co z czego się liczy, jak do tego dochodzić, więc możecie sami bez problemu sobie to sami to przyswoić. Tak więc gorąco polecam. Zresztą ta książka moim zdaniem jest takim must have'em, tak jak już mówiłam, jeżeli jesteście w trzeciej klasie, musicie w nią zainwestować, bo naprawdę jest cudowna. Dodatkowo zdradzę już na samym początku, że do wszystkich zadań, które są w tej książce, znajdują się z tyłu odpowiedzi, więc będziecie mogli bez problemu sami się korygować. Dodatkowo w tym pierwszym tygodniu radziłabym Wam się skupić i musicie, może nie radziłabym, tylko musicie nauczyć się nazewnictwa węglowodorów. Ja realizuję to zawsze w taki sposób, że uczymy się nazywać zarówno węglowodory nasycone, jak i nienasycone, czyli zajmujemy się nazewnictwem alkanów, cykloalkanów, alkenów i alkinów. Tak naprawdę, żeby nauczyć się poprawnego nazewnictwa, nie musicie nic więcej o tych związkach wiedzieć, jak tylko to, jak je nazywać. I do tego zagadnienia również polecam Wam tą zieloną książkę z Operonu, ponieważ tam jest bardzo dużo przykładów, które sprawdzają Waszą umiejętność nazywania związków oraz rysowania związków, jeśli macie podaną nazwę. Dodatkowo bardzo ważne też tutaj będzie rysowanie związków na przykład z daną ilością węgla o różnej rzędowości, tak? Czyli pojawiają się takie zadania w stylu narysuj związek, który będzie zawierał tyle i tyle węgla o takiej rzędowości, więc to jest też bardzo ważne, czyli tutaj pojawia się kolejne pojęcie, na które na pewno zwróćcie uwagę, czyli pojęcie rzędowości atomów węgla. Tak naprawdę ten pierwszy tydzień, nauka tego nazewnictwa i nauka wyznaczania wzorów, to jest to, co powinniście zrobić, na tym się skupić i to zajmie Wam dużo czasu, żeby te nowe zasady nazewnictwa ogarnąć i zapoznać się z nimi i robić to poprawnie. Tak więc pierwszy tydzień września przeznaczamy na naukę nazewnictwa węglowodorów i rozwiązywanie zadań obliczeniowych z wyznaczania wzorów sumarycznych związków. Dodatkowo w opisie do filmu znajdziecie link, gdzie będę wrzucała karty, właśnie karty takich tygodniowych powtórek, czyli w tej karcie będą znajdowały się najważniejsze pojęcia, które powinniście umieć, zalecana literatura, czyli z czego skorzystać, jakie zadania zrobić, no i jakieś tam miejsce na notatki, tak żeby ta nauka i te powtórki były usystematyzowane. Gorąco Was zapraszam do skorzystania właśnie z tej pomocy i do zobaczenia w kolejnym filmiku.